Witam Cię bardzo serdecznie na naszym kanale. Jeśli masz ochotę, to wciśnij subskrypcję i zaczynamy. Jaki ogromny problem skrywa od lat. Dlaczego żona Monika musiała wysłać go do specjalisty? Niebywałe, co żona Janowskiego postanowiła ujawnić. Robert Janowski od lat zmaga się z poważnym problemem, o którym dopiero teraz opowiedziała mediom jego żona Monika. Juror Twoja Twarz Brzmi Znajomo z tego powodu nie może zobaczyć się z ukochaną córką, która wyjechała na studia do Paryża. Anielę odwiedzi teraz tylko macocha, bowiem tata nie jest w stanie pokonać swoich ogromnych lęków związanych z lataniem. Jego ukochana postanowiła pomocy szukać u specjalisty. Robert jest ojcem dwóch córek, które są jego oczkiem w głowie. Gwiazdor jakiś czas temu musiał pogodzić się jednak z tym, że jedną z latorośli będzie widywał teraz bardzo rzadko. Aniela Janowska wyjechała bowiem do Francji na studia. Choć tęsknota jest ogromna, jej tata nie jest w stanie się przełamać, by wsiąść do samolotu. Jesienią wraz z żoną Moniką mieli lecieć do Paryża w odwiedziny, ale ostatecznie bilet kupiła jedynie jego ukochana. Ponad wszelkie siły Robert nie jest w stanie wsiąść do samolotu, wyjawiła Janowska w Życiu na gorąco. Monika Janowska postanowiła działać. Tygodnik zauważa, że to dość zaskakująca informacja, gdy weźmie się pod uwagę fakt, że Robert z lotnictwem związany jest od dziecka. Jego ojciec był bowiem pilotem wojskowym. Syn jednak panicznie boi się latać. Ubolewa nad tym jego ukochana, która marzy o tym, aby z mężem zwiedzać świat, co jednak mocno utrudnia jego fobia. Liczyła, że tęsknota za córką sprawi, że Robert się przełamie i wspólnie polecą do Paryża. Do stolicy Francji Monika poleci jednak sama. Kobieta uznała, że dalej nie może to tak wyglądać. Pomocy postanowiła szukać u specjalisty. Wysłałam męża na hipnozę. Ma już umówioną pierwszą wizytę. Ta terapia ma mu pomóc, ale na razie do Anieli lecę sama, wyznała Janowska. Aniela i Tola to córki Roberta z małżeństwa z Katarzyną Dańską. Monika Janowska ma z dziewczynami świetny kontakt, bo to ona wychowywała je przez ostatnie lata. Nic więc dziwnego, że sama już mocno stęskniła się za pasierbicą, a ona za macochą. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale.